Dominika, jak się bawisz na tegorocznych przygotowaniach do Smalu?
Mega fantastycznie, mega super i po prostu no tyle wspaniałości będzie dla was, że nic tylko przyjeżdżać.
Fajnie, jest super. Podekscytowanie i ekscytacja. Wydaje mi się, że będzie super, chociaż jest mega długa kolejka i to jest trochę męczące. Trochę tak. Ale myślę, że będzie mega.
Witajcie na Smalu. Pijcie wodę, bo jest gorąco.
Skąd dowiedziałyście się o Smalu?
Od księdza.
Ja się dowiedziałam od moich przyjaciół ze wspólnoty.
Na ten tegoroczny smal raczej nie mam oczekiwań i chcę się zaskoczyć tym, co będzie.